Arkadiusz Żabka, witam o poranku w studio Radia dziewięćdziesiąt. Poranny gość dzisiaj Łukasz Karbowiński, dyrektor Rybnickich Służb Komunalnych. Dzień dobry.
Witam panie redaktorze, witam słuchaczy.
To jest ten winowajca, który odpowiada za to, kiedy się rozpoczynają terminy ja, remontów dróg. Zacznijmy od Placu Wolności i remontu nawierzchni na rybnickim deptaku, ulica Gliwicka, Łony. Tydzień temu dokładnie pytałem prezydenta miasta Rybnika, dlaczego służby komunalne, dlaczego teraz właśnie w połowie listopada tak intensywne prace w centrum miasta się odbywają i prezydent odpowiedział, tutaj cytuję: nie wiem, dlaczego rybnickie służby komunalne wymyśliły taki termin, by remontować jesienią Plac Wolności i przejazd przez deptak.
Panie redaktorze, naprawdę trudno, żeby pan prezydent znał wszystkie harmonogramy i szczegóły e, wykonywanych przez e, różne służby robót. Ale do szczegółu. Dlaczego? Bo to, e, to pytanie się pojawia. Jest co najmniej kilka powodów dlaczego. Po pierwsze, służby miejskie, jak każda firma, ma jakiś harmonogram. Harmonogram na cały rok, który gdzieś tam z różnych powodów się przesuwa. Czy to z interwencji, z różnego rodzaju sytuacji kryzysowych, jak na przykład powódź w tym roku. Ona też absorbowała służby miejskie w dużym stopniu. To jest jeden z powodów. Drugi powód to każdy chciałby, żeby remonty były wykonywane w sezonie letnim, a najlepiej w wakacje, kiedy ten ruch jest w teorii mniejszy. Nie da się. My mamy pracę na piętnaście miesięcy w dwunastomiesięcznym roku, więc te roboty muszą być zaplanowane na cały rok.
Ale musi pan przyznać, że to nie jest najlepszy termin, jeżeli mamy w centrum miasta obok siebie no, dwie, nie, niezwykle dwa istotne nerwy komunikacyjne. E, poplanowany był, rozumiem, inny termin. Czy ja dobrze rozumiem, że powódź przesunęła okres terminów?
Tutaj się nałożyło wiele czynników, panie redaktorze, bo dodatkowo podwykonawcy, którzy tutaj też uczestniczyli w tym remoncie nawierzchni na Placu Wolności, oni też w sezonie letnim są na robotach dużych, na robotach większych.
Aha.
Ten remont, mimo że jakieś utrudnienia powodował, to nie był duży dla podwykonawców. I oni poza sezonem również.
Dobrze, ja jestem w stanie zrozumieć to, o czym pan mówi, natomiast zastanawiam się, że mimo wszystko, czy nie było lepiej tego ścisłego centrum miasta po prostu przeorać latem, w wakacje?
Mhm. Mhm. Tak jak już powiedziałem.
Wie pan, no uczymy się na błędach.
Mhm.
Czy czuje pan, że R S K popełniło błąd, że można było to zrobić inaczej, w innym terminie?
Mhm. Panie redaktorze, każdy termin jest zły.
Ale są gorsze i, i mniej gorsze.
Są gorsze i mniej gorsze, ale tak naprawdę to jest wiele czynników.
Mhm.
Patrzymy też na ekonomię. Na ekonomię, na to i...
Ale mamy rok szkolny, mhm. mamy komunikację, wie pan, to wszystko, no w wakacje jest ten ruch mniejszy. Jeżeli mamy, wiemy o tym, chyba że nie wiedział pan, że nagle dostanie pieniądze na remont, bo też tak może jest. A nie chce pan o tym mówić?
Panie, panie redaktorze, budżet swoją drogą, tutaj też on się wyjaśnia w ciągu roku, bo coś się udaje, coś się nie udaje i też oczywiście to jest pewnego rodzaju kalkulacja.
Mhm. Mhm.
E, oczywiście Planowaliśmy remont. Zawsze można go zmienić w większym bądź mniejszym zakresie. Stwierdziliśmy, że w tym momencie mamy odpowiednie środki, trzeba to zrobić i to będzie dobry czas, aby to zrobić. I to nie jest przypadek, że te dwa remonty są robione w jednym czasie, bo z perspektywy organizacji ruchu to musiało tak wyglądać.
Mamy ten termin, jaki mamy, nic nie zrobimy, ale pilnujemy tego terminu. Tu już wiemy, że nam się no, rozjechały te terminy. Plac Wolności miał być pierwotnie maksymalnie trzy tygodnie, to mówiła Agnieszka Skupień z Urzędu Miasta. Potem się okazało, że dokładamy kolejne tygodnie. Yy, I gdzie dzisiaj jesteśmy? Na Mikołaja zdążymy, na święta zdążymy?
Tak. Panie redaktorze, dokładali, dołożyliśmy około półtorej tygodnia i to nie ze względu na te prace remontowe związane z nawierzchnią, ale też wszystkie prace wokoło, bo nie zapomnijmy, że tam jest kilka elementów wykonywanych.
Mhm.
Naprawa nawierzchni, e, odbetonowanie drzew, które znajdują się na Placu Wolności, tym zajmuje się Zarząd Zieleni Miejskiej, konsekwentnie odbetonowując centrum miasta i wymiana wiaty autobusowej. No tutaj wszystko to trzeba było skoordynować i te niektóre prace związane z tym wszystkim wokoło uległy delikatnemu przedłużeniu. Ale dobra informacja jest taka,
Delikatne przedłużenie, wie pan, jeżeli mówimy trzy tygodnie, a potem mamy półtora, no to to jest przedłużenie o połowę wymaganego czasu, jeżeli dobrze liczę.
uh-huh. Ale dobra informacja jest taka, że do końca tygodnia wszystkie prace się zakończą. Tego tygodnia.
Do końca tego tygodnia, a to jest, a dla pana kiedy się kończy tydzień?
Tak jest.
W piątek czy w sobotę wieczorem, w niedzielę?
To jest jeszcze niepotwierdzona informacja, bo tu organizator ruchu się musi wypowiedzieć. Prace skończą się w piątek, ale z tego co wiem, organizacja ruchu pojazdów, autobusów wróci w poniedziałek na Plac Wolności, żeby tutaj dodatkowego zamieszania nie robić.
Czyli reasumując, w, do końca tygodnia potrwają prace na Placu Wolności czy na przejeździe przez deptak?
Zgadza się. Na Placu Wolności do końca tygodnia. Przejazd przez deptak ma, miał trwać dwa tygodnie, ale tutaj udało nam się wcześniej zrealizować ten remont i w najbliższy czwartek, czyli za dwa dni, będzie już pełna przejezdność.
Czyli można powiedzieć o sukcesie.
Staramy się jak możemy.
Z piekła do nieba chciałoby się, no patrząc na wczorajszy występ naszej jedenastki biało-czerwonych, ale nie rozmawiajmy o, o meczu, bo to co było, to było. Pan tu mecz rozgrywa na miejscu. Co z tą wiatą na Placu Wolności? Bo...
Trudno mi tutaj się wypowiadać, jeśli o wiatę chodzi, bo wiem, że wiata ma być nowa, ma być dłuższa, wygodniejsza i tak dalej. Tym zajmuje się spółka Komunikacja Miejska.
Czyli ona nie będzie do końca tygodnia postawiona?
Z tego co wiem, ona będzie do końca tygodnia postawiona. Nie wiem, czy w pełni wykończona, bo tam kwestie jeszcze elektryczne, ale będzie już zdatna do użytku.
No będziemy obserwować to, jak czas płynie, tym bardziej, że no temperatura coraz niższa. Dzisiaj rano mogliśmy obserwować szron na samochodach. I tu pytanie, W imieniu kierowców nie tylko rybnickich, ale tych wszystkich, którzy przez miasto przejeżdżają, akcja Zima przed nami.
Tak jest, akcja zima, jak co roku zima przychodzi i odchodzi. W zeszłym roku atak zimy był na początku grudnia.
I pamiętam, zaprosiłem pana do studia i wówczas też pytałem, czy zima nie zaskoczyła. Czy w tym roku zima zaskoczy drogowców?
Jak co roku, powtarzam, zima zaskakuje kierowców, nie drogowców. Drogowcy są przygotowani na sto procent, nie tylko służby miejskie, rybnickie służby komunalne, ale też wszystkie jednostki, które uczestniczą w akcji Zima.
To do boju pan wystawia co konkretnie? Ile ton? Ile tysięcy ton?
No właśnie, tutaj konkrety. dwa i pół tysiąca ton soli drogowej w dwóch magazynach, na Jankowickiej i przy drodze regionalnej, przy naszym, na, w naszym nowym magazynie. pięćset ton piasku, półtorej tysiąca e, litrów solanki, e, brygady w liczbie kilkunastu na dobę. Brygad, które ręcznie odśnieżają. Sprzęt ciężki, trzynaście e, pługopiaskarek, które robią główne drogi na terenie miasta. Koparki, ładowarki, równiarki, mniejszy sprzęt na chodniki, to wszystko tym dysponują rybnickie służby komunalne. Dodatkowo posiłkują się Zarządem Zieleni Miejskiej i ich sprzętem. Tutaj współpracujemy w tym zakresie. Dodatkowo, jak co roku mamy podpisane umowy z podwykonawcami. Jest to w tym roku jedenaście podmiotów, które świadczą trzydzieści jednostek sprzętowych na każdą dzielnicę, po jednym lub więcej, jeśli to jest duża dzielnica. Jesteśmy przygotowani.
No, pięknie to brzmi, póki jeszcze śnieg nie spadł. A proszę mi powiedzieć, przypomnijmy o tym, ile pieniędzy wydajemy na akcję Zima, więcej niż rok temu?
Tutaj trudno, bo to dopiero można...
I ja wiem, to zawsze można pod koniec, po akcji podsumować. To ile wydano w ubiegłym roku na akcję Zima, jak pan pamięta?
Mhm. Panie redaktorze, bo te, te na przykład materiał jest kupywany w, wcześniej i tak dalej.
Mhm.
Trudno, trudno to oszacować, ale są to miliony złotych.
Są to, mimo że mówimy o ociepleniu klimatu, cały czas coraz więcej pieniędzy przeznaczamy na akcję Zima.
Coraz więcej przeznaczamy pieniędzy na wszystko.
Na wszystko. No tak, taniej już było, jak słyszymy.
Taniej już było.
Ma pan pracowników, czy brakuje? Szuka pan kogoś, aby ktoś nas słuchał i chciałby was wesprzeć?
Specjaliści są zawsze potrzebni. Mam fajną, zgraną brygadę w tym momencie, ale specjaliści zawsze mile widziani. Drogowcy i specjaliści z około branży drogowej.
Powiedział pan, że zima zawsze zaskakuje kierowców. To proszę mi powiedzieć, jak, jaki pan ma apel dzisiaj do tych wszystkich, którzy jeżdżą samochodami, teraz nas słuchają?
Dokładnie tak. Tutaj nie mówię o oczywistościach jak opony zimowe na przykład, bo na to trzeba być przygotowanym. Ale warto tu zwrócić uwagę, że na drogach, bo mamy kategorię utrzymania zimowego i wiele dróg w Rybniku, a ponad trzysta kilometrów to jest czwarta kategoria, utrzymania zimowego, czyli utrzymywane na biało.
Czyli wie pan, co, wiem, co chce pan powiedzieć. Spadnie śnieg, nie martwcie się, nie dzwońcie, nie alarmujcie, bo tak ma być.
Dzwońcie, alarmujcie, ale trzeba wziąć pod uwagę, że służby miejskie również mają ograniczone możliwości i nie jesteśmy w stanie w czasie opadów śniegu intensywnego, kilku, kilkunastogodzinnego czy kilkudniowego być wszędzie w jednym momencie i w standardach dopuszczalne jest na tych drogach czwartej kategorii przerwy w komunikacji nawet do ośmiu godzin. Wszystko robimy, żeby do tego nie dopuścić.
O, to zaczęło się tak dobrze, a zaczę... diabeł tkwi w szczegółach. I o tych szczegółach rozmawiać będziemy już w internetowej części naszej rozmowy. Porannym gościem Radia dziewięćdziesiąt jest Łukasz Karbowiński, dyrektor Rybnickich Służb Komunalnych. Zapraszamy tam wszystkich słuchaczy. Ci, którzy nie mogą, pozdrawiamy. Do odsłuchania rozmowa na naszym portalu.
Dziękuję.
To panie dyrektorze, faktycznie, jeżeli moglibyśmy dzisiaj y, przypomnieć wszystkim, że to nie jest tak do końca, że jak spada śnieg, to od razu wszystko zostanie odśnieżone. Mówi pan o czasie nawet ośmiogodzinnym, tak?
Tak, na drogach czwartych.
Ile mamy w Rybniku dróg?
Mhm. Mamy pięćset kilometrów dróg. Z tego gro dróg to są drogi tak zwanej czwartej kategorii, czyli te drogi lokalne, gminne, dojazdowe na gruntach gminnych oczywiście, bo nie mówimy tu o drogach prywatnych. Tutaj to leży utrzymanie w gestii prywatnego właściciela oczywiście.
Czyli z tego pół tysiąca dróg, ile dróg musi być odśnieżonych natychmiast? Tej pierwszej kategorii, tych najważniejszych.
Mhm. Mhm. Jest to około dwieście pięćdziesiąt kilometrów dróg. Coś są to drogi wojewódzkie, krajowe, powiatowe po części.
To są drogi krajowe, wojewódzkie
E, tak, dokładnie.
i one muszą być odśnieżone jak szybko to jest możliwe, tak?
One muszą...
Czyli jaki tam mamy czas?
Panie redaktorze, no i właśnie, bo to jest kilka kategorii. Drugi podwyższony to jest najwyższy stopień w Rybniku e, reakcji. To jest natychmiastowa reakcja. Droga regionalna, ulica Gliwicka. To jest drugi podwyższony stopień. Następnie mamy drugi stopień po prostu, ten czas reakcji do dwóch godzin tutaj. Na, i, i to też y, chodzi o to, że na drogi drugiego stopnia ona jest e, odpługowana na całej szerokości i posypywana na całej długości. A im niżej do czwartej kategorii, czyli na tych drogach e, gminnych, lokalnych, e, wtedy e, ten czas wydłuża się nawet do ośmiu godzin reakcji możliwej i posypywana droga jest tylko w miejscach determinujących ruch, skrzyżowania, podjazdy, wzniesieniach.
Czyli podjazdy. Mhm.
I ja jeszcze zachęcam, panie redaktorze, żeby mieszkańców przy okazji tego apelu, o którym mówimy, żeby używali tych pojemników, które są rozlokowane na terenie miasta, żółtych pojemników. One są w kilkudziesięciu, w kilkuset nawet miejscach na terenie miasta.
I żeby nie czekać, nie czekać na służby miejskie, bo one mogą się nie pojawić w ciągu piętnastu minut, dwudziestu, pół godziny. Można spóźnić się do przedszkola. Przy wypadku intensywnych opadów wziąć i skorzystać. Po to to jest, z tego piasku podsypać sobie ten podjazd.
W tych żółtych pojemnikach jest piasek i zachęca pan do tego, żeby podjechać, posypać, tak?
Podejść, podejść, rozejrzeć się przed zimą, gdzie one są zlokalizowane w pobliżu.
Podejść. No. Mhm. A ile jest tych punktów? To są setki?
Kilkaset, kilkaset, tak, na, te, na terenie miasta.
Kilkaset. Mhm.
E, Mamy my, mamy zieleń miejska, one są w charakterystycznym z zarządu zieleni miejskiej zielonym kolorze, nasze są w żółtym, one są uzupełniane piaskiem. Rozejrzeć się przed zimą, gdzie mamy najbliżej zlokalizowany taki pojemnik, jeśli...
A to może dobrze, jakby miasto taką mapę przygotowało przed akcją Zima.
Tak.
Dla każdej dzielnicy, bo skoro jest kilkaset, to faktycznie na mapie miasta to by była jedna żółta plama, podejrzewam, e, żeby po prostu wiedzieć, no bo czyli co, wszystkie ręce na pokład, tak?
Mhm. Dokładnie.
Razem e, walczymy z zimą. Skończyły się czasy, kiedy mogliśmy tylko liczyć na R S K, musimy liczyć też na siebie, jak, jak, jak mamy to rozumieć?
Razem walczymy z zimą. E, Absolutnie nie liczmy tylko na siebie, liczmy na służby miejskie.
Mhm.
Jeśli widzimy, że tak, wracając do pojemników, nie ma takiego pojemnika, zgłośmy to służbom. Będziemy robili, żeby ten wszystko, czy kradną, używają, używają.
A kradną piasek? Okej, dobra.
Trudno nam oceniać, czy kradną, czy nie kradną. Nie ma takiej sytuacji, że uzupełnimy pojemnik i następny dzień jest pusty.
No to musiał mieć ktoś jakąś ko- dużą kocią parafię chyba taką, tak? No koty lubią piasek.
Wierzmy sobie wzajemnie, wierzmy sobie wzajemnie.
Dobra. Yy, czy w Rybniku mamy w ogóle pierwszą kategorię? Yy,
To autostrady nie. Druga podwyższona to tak.
nie, nie, czyli druga podwyższona. To jest, i tam jest czas reakcji, jeszcze raz przypomnijmy, natychmiast?
Natychmiast, natychmiast po rozpoczęciu opadów prowadzimy akcję na tych drogach.
Po ustaniu opadów? Czyli na popularną pszczynkę, jak lubią mówić w R S K, wyjeżdżacie jak zacznie sypać. I na Gliwicką.
Natychmiast. I na Gliwicką.
Na jakim odcinku Gliwicka?
No, praktycznie całej długości.
Czyli do granicy z miastem Gliwice, czy tam do...
Tak jest. Do granicy z miastem Gliwice. Tak. My działamy w granicach administracyjnych miasta Rybnika.
Dobrze. Kolejna rzecz, o którą chcę zapytać, bo jakby akcja Zima, no rozumiem, determinuje dzisiaj nas, ale to jesteśmy, wie pan, no za pięć dwunasta, tak, jeżeli popatrzymy na to, co się ma zdarzyć, pan, pan ma prognozy tego, tegorocznej, czy no nie tegorocznej, no to zimy, która ma nadejść za, za już za chwil kilka?
Trudno wierzyć prognozom, już się przekonaliśmy o tym wielokrotnie. No, prognoza na dzień, dwa, tydzień być może, ale w dłuższej perspektywie tak naprawdę nie warto na nią spojrzeć.
Mhm.
My już musimy być gotowi.
No tak, tym bardziej, że tutaj mówi pan o tym, że no Plac Wolności, czy, czy to są takie prace, które też powinny być chyba wykonywane przy tej odpowiedniej temperaturze, niekoniecznie minusowej, prawda?
No tak, minusowa temperatura to jest coś, co nie powinno występować, to, to fakt.
Mhm.
No ale do tej pory, zarówno jeśli chodzi o prace remontowe, i, i prace budowlane. Tego problemu nie mieliśmy.
Jest pan również w Rybniku nie tylko dyrektorem Rybnickich Służb Komunalnych, ale także oficerem rowerowym.
Tak jest.
Tak jest. Łukasz Karbowiński to jest ten człowiek, ci, którzy nas widzą, mogą zobaczyć, który też często jeździ na rowerze, ale pewnie w kasku, więc dzisiaj możemy zobaczyć pana bez tego szczęścia na głowie, ale to du- du- duże zmartwienie na głowie, czy duża radość bycie oficerem rowerowym w Rybniku?
Bycie oficerem rowerowym to jest duże wyzwanie, ponieważ tworzenie infrastruktury drogowej, wydawać by się mogło rowerowej, mówię tu o rowerowej, jest niezwykle trudne, ponieważ ta infrastruktura rowerowa i jej tworzenie nie ma odpowiednich narzędzi prawnych z jednej strony, a z drugiej strony właśnie ona musi się wkomponować już w tą istniejącą sieć drogową.
Mhm.
No i na to często rowerzyści narzekają, że muszą kluczyć z jednej strony na drugą, no ale my, my też nie mając tych narzędzi, o których wspominałem, często nie mamy wyjścia.
Stąd też y, jesteśmy świadkami niekończącej się rozbudowy rybnickich bulwarów. Wojewoda się zmienił, ale sprawa nie drgnęła dalej.
Cały czas dostosowujemy ten nasz projekt do wymogów wojewody.
Kontrapasy, doświadczenie rybnickie pokazało, że rybniczanie nie do końca je pokochali. Tam, gdzie powstały, zostają, chociaż w niektórych miejscach nawet zostały zmodyfikowane.
Czy zostały zmodyfikowane? Ruch rowerowy był na tyle duży i tak, tak, takie było oczekiwane, że na przykład ten kontrapas na ulicy Chrobrego został zastąpiony drogą dla rowerów pełnowymiarową.
Mhm. Jaki był ten sezon? Bo mówimy chyba już o końcu sezonu, chociaż są tacy, którzy przez okrągłe dwanaście miesięcy jeżdżą na rowerach.
Ja też do tego zachęcam, żeby jeździć jak najdłużej na rowerze, jeśli mamy taką możliwość, taką e, sytuację, e, że ten ro-, dojazd rowerem pięć siedem kilometrów jest jak najbardziej możliwy praktycznie o każdej porze roku. E, jaką mamy sytuację e, rowerzystów? Z roku na rok przybywa i to widzimy na wszelkiego rodzaju statystykach. E, to nas cieszy. Przybywa tej, też tej infrastruktury zarówno, bo tu trzeba wziąć pod uwagę zarówno dla rowerzystów tych rekreacyjnych, tych weekendowych, rodzinnych, no i tych transportowych, tak jak na przykład ulica Żorska w ostatnim czasie.
Ulica Żorska, czyli najmłodsze dziecko, jeżeli chodzi o drogi rowerowe w Rybniku, pas po obu stronach.
Tak, pas po obu stronach powstał. To są pasy rowerowe. Warto tutaj wspomnieć jednokierunkowe, tak jak każdy pas dla pojazdu, tak samo pas rowerowy jest jednokierunkowy, bo ostatnio też widziałem, że ktoś jechał pod prąd na takim pasie, więc zaznaczam.
To się może skończyć mandatem, rozumiem, tak?
E, oczywiście tutaj rowerzysta też musi znać odpowiednio przepisy ruchu drogowego.
Mówi pan o cyfrach. No ja, ja sobie sprawdziłem, bo przychodziłem dzisiaj rano. trzy miliony siedemdziesiąt sześć tysięcy licznik na bulwarach. Tyle wskazuje od roku dwa tysiące siedemnastego.
Dokładnie tak i, i warto zauważyć, że ten przyrost liczby użytkowników z roku na rok jest większy.
Ale on liczy także tych, którzy idą pieszo?
On liczy wszystkich użytkowników, tak jest.
A, no i co teraz?
Wszystkich użytkowników.
No i co z tym licznikiem? Jak, jak to możemy teraz, jak to podzielić w ogóle? Czy jesteśmy w stanie zweryfikować, ilu jest rowerzystów w tych trzech milionach?
Nie jesteśmy w stanie tego wyodrębnić. W innych miejscach, tak jak na bulwarach odcinek Niedobczycki, tam już on liczy stricte rowerzystów. No, tam była taka zastosowana technologia i tak to liczymy. W innych miejscach już liczymy tylko rowerzystów, a w innych miejscach, jak na przykład na ulicy Rudzkiej, też mamy kamerę, która jest w stanie nie tylko zidentyfikować rowerzystę, ale w którym kierunku się porusza i dużo innych danych. Więc no, technologia idzie do przodu. Pewnie nadejdzie czas, że ten licznik na bulwarach również doczeka się wymiany.
Gościł pan w studio w kwietniu, na początku kwietnia tego roku. Wówczas pan mówił, chcemy wprowadzić miejskie rowery elektryczne.
Mhm.
Co nie wyszło?
To wszystko wina. Wina dofinansowania lub jego braku. E, nie mieliśmy środków zewnętrznych. Są to spore koszty. Tak? To są też miliony złotych, e, w które trzeba wpompować, aby taki rower miejski powstał w, dla jakiejś tam części mieszkańców. Więc są to duże kwoty. E, Tu, tu jest znowu wybór, czy wykonujemy inne inwestycje infrastrukturalne, czy rower miejski. Nie dostaliśmy dofinansowania, dostaliśmy dofinansowanie na infrastrukturę, więc tego, z tego skorzystaliśmy.
Ale będzie miasto dalej aplikowało, chciało wprowadzić miejskie rowery elektryczne?
Tak, cały czas ja osobiście apeluję za tym, żeby taki system powstał.
Bo prezydent nie jest zwolennikiem w ogóle rowerów, które by były do wypożyczania przez mieszkańców. Mówi, po co mamy dwukrotnie płacić firmie, która nam przyjeżdża z rowerami i potem jeszcze mieszkańcy muszą z własnej kieszeni wykładać pieniądze.
Mhm. Dla, dlatego też tutaj warto wspomnieć o tym dofinansowaniu. Dofinansowania są w wysokości siedemdziesiąt do osiemdziesięciu procent, więc wtedy już naprawdę się to opłaca i dajemy fajną alternatywę transportową dla gości, chociażby w Rybniku.
Czyli nie poddaje się pan cały czas rower w klapie, nie, nie, nie ma pan tam żadnego e, roweru, ani, ani koszulki w, w, w rowerki.
Faktycznie.
E, dziękuję za spotkanie, dziękuję za rozmowę. E, ważne słowa o poranku padły, przypominające o tym, jak to z tą akcją zima bywa. Póki co zakasać rękawy, no i tak, żeby udało się do końca tego tygodnia dokończyć pracę na Placu Wolności i Łony. Trzymamy kciuki.
Myślę, że tutaj ten terminy nie są zagrożone i będziemy się cieszyć już od poniedziałku kompletnie nową nawierzchnią, fajną przestrzenią, fajnym odbetonowanym placem wolności i przeżyliśmy wspólnie te trudne trzy, cztery, cztery i pół tygodnia i myślę, że będzie dobrze.
Powiedział w porannej rozmowie Łukasz Karbowiński, dyrektor Rybnickich Służb Komunalnych. Arkadiusz Żabka. Dobrego dnia. Dziękuję.